Lato to czas tańca i miłości. Na białostockiej scenie zagrają najpopularniejsze zespoły i uwielbiani artyści. Daj się porwać do tańca. Disco pod gwiazdami dwa tysiące dziewiętnaście, czyli miłość w Białymstoku. Dzisiaj o dwudziestej w Super Polsat.
Na Disco pod Gwiazdami zaprasza marszałek województwa podlaskiego.
Zbliżają się urodziny Natalii. Dziewczyna rozdaje w swojej klasie zaproszenia, ale niestety nie wszystkim.
Cześć! Zapraszam na swoje urodziny. Wszystko.
Audycja z napisami dla niesłyszących i audiodeskrypcją. Audycja z napisami dla niesłyszących. Audycja z audiodeskrypcją. Audycja z tłumaczeniem na język migowy.
Kiedy myśleliśmy, że nasza wioska to pępek świata, gdzieś tutaj żyły sobie inne smerfy, takie jak my.
Jakąż moc mógłbym wydestylować, gdybym schwytał je wszystkie?
Zamierzam uratować te smerfy.
A my ci w tym pomożemy.
Wielka przygoda ma kolor niebieski.
Czego tu szukacie, co? Chcemy was ostrzec przed Gargamelem. Wie o waszej zaginionej wiosce.
Smerfy, poszukiwacze zaginionej wioski. W niedzielę o dwudziestej pięć. Audycja z napisami dla niesłyszących i audiodeskrypcją. Audycja z napisami dla niesłyszących.